No cześć, cześć, witajcie do was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z gry Roblox i tym razem nie z Pet Simulator X, ale jesteśmy, słuchajcie, w gierce Chest Simulator. Wczoraj mieliśmy, słuchajcie, nowy update. Dzisiaj postanowiłem, że nagram właśnie z tego update'u krótki odcinek, pokażę wam wszystko, pokazać wam, jakie są kody, jakie są nowości i kilka właśnie no, rzeczy, które zostały dodane. Uznałem, że będę raz za czas nagrywał z takich gierek, to mi się spodobała, więc uznałem, że sobie z niej nagram i może coś jeszcze później nagramy. Więc słuchajcie, mamy nowy update, jest nowy event, bym powiedział bardziej, 5 milionów event. I dlaczego ta gra tak naprawdę mi się głównie spodobała? Dlatego, że na przykład w tym jajku jest nowe jajko, po pierwsze. Jest nowe jajko i w tym jajku mamy na przykład huge i Titaniki. Możemy zdobyć i Huge'a, i Titanica, więc jeżeli gracie sobie na przykład w PSX-a i nie możecie dropnąć tego Huge'a, tutaj możecie nawet dropnąć Titanica. Jest na to naprawdę spora szansa, bo jest tylko 1 na 500 tysięcy, a na Huge'a tylko 1 na 50 tysięcy, więc sami widzicie, że w tej grze możecie też zdobyć triple hatcha za darmo, tak samo auto hatcha za darmo, więc jak nie idzie wam w innych gierkach dropnąć jakiś huge peta, to tutaj wręcz możecie sobie nawet bez wydawania żadnych robuxów, na przykład jak ja. Więc ja sobie będę go pewnie starał dropnąć. I więc tak wyglądają nowe pety. Nie są one jakoś mocne. Ja mam tu kilka albo nie mam. Dobra, to dropnę, bo chyba usunąłem. Daj mi troszkę. Czy dropną mi się jakieś lepsze, na przykład jakiś epic czy coś może? O, no i pięknie. Więc słuchajcie, mamy tutaj nowe pety. One mają mniej więcej tyle. No dla początkujących graczy są wręcz świetne. Jajko kosztuje tylko 1000 gemów, więc jest mega tanie. I tak się prezentuje ono właśnie. Huge oczy tutaj niestety nie mam. Postaram się go dropnąć, może na kolejny odcinek będę już miał. Ale słuchajcie, mamy dwa nowe światy. Dwa nowe światy. Jest to chyba Hacker i Glitch, jeżeli się nie mylę. Bo szczerze w tą grę nie grałem, dopiero tego, no przed tym update'em dopiero zacząłem. I tutaj mamy taki właśnie świat, chociaż Glitch, może nie, Glitcha nie było, nie było. Tamten, ten, tak, więc ten świat, nie, hacker, no nie było tych dwóch światów, tak, to są nowe światy. I mamy nowe miecze, no nowe miecze, mamy nowe miecze, ja tu mam najlepszy, najlepszy ma, słuchajcie, 1.6b, ja go mam, damage'a, no i mamy taki świat właśnie z hacker petami, ja tutaj wam zaraz pokażę, jak to się prezentuje. Tak się, słuchajcie, prezentują te pety. Ja je mam, nie wszystkie, ale mam te tutaj takie. I one mają tyle, razy 700 mają Rainbow Glitch Mouse, który jest uncommon, to mają gdzieś tyle, a no w porównaniu do tych, że tego jajka, co było przed update'em, miał tylko 220 Rainbow rzadki, no to widzicie, jest różnica.
Brakuje mi troszkę, żeby Glitch Elephant... Nie, Glitch Elephant mam tylko złotego, on ma tyle. Więc to i tak sporo. No ja go może sobie wymaksuję, to będę miał takie. Słuchajcie, weźmy sobie może takie. O, dostaliśmy coś ciekawego. Razy coiny tylko. I gemy. No dobra, pofarmię sobie zaraz. I słuchajcie, jeszcze pokażę wam kody, jakie są, dla tych, co nie wiedzą, bo nie ma dużo kodów, są tylko tak naprawdę trzy. Pierwszy to jest release, oczywiście. Drugi to jest 1K likes, za tamten mieliśmy 500 gemów, za to mamy 50 tysięcy. I ostatni to jest 10K likes, ja już go sobie użyłem, ale za niego mamy ogólnie 100 tysięcy gemów, więc dla początkujących graczy jak najbardziej OP. Więc słuchajcie, tyle tak naprawdę w tym evencie się stało, w tym update'cie się stało. Mamy trzy nowe jajka, nowego Huge'a, nowego Titanica i nowy Exclusive, bo zapomniałem o tym dodać. Tak wygląda nowy Exclusive, ja go nie będę kupować, bo mnie nie stać. Tak wygląda tutaj, widzicie, to jest chyba nowy Huge, jeśli się nie mylę. Więc to tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę, subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny, możecie wpisać też na Discorda i na moją grupkę Roblox kupić taką super koszulkę sobie na przykład, nie? Więc mega kozacko. Do zobaczenia, trzymajcie się, papa i cześć.